Drugi dzień Pattaya. Wczoraj było takie rozpoznanie tego terenu, co tu się dzieje. W tym momencie jest prawie 35 stopni. Pozdrawiam cały Bolesławiec. Zaczynamy zabawę. Teraz kierunek market. W markecie muszę zrobić już dzisiaj jakieś zakupy, bo później już nie będzie w miarę takiego czasu, bo będzie cały czas penetracja i zwiedzanie i jeżdżenie, czy skuter, czy jakaś motorówka, to się jeszcze okaże. Ale podziwiajcie piękną plażę Pattayi i motorówki i tam gdzieś daleko jakieś tło kończącej się tej plaży. Terminal 21. Tutaj właśnie idę. Tu będzie jedzonko, tu będą zakupy. Tu będzie się działo, będą promocje i będzie coś fajnego. Będziemy
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ
Generacji DJI. DJI, DJI, gogle, FPV, cenowo 49 tysięcy, to jest ponad 5 tysięcy kosztuje u nas w Polsce taki. Interesuje mnie ten na przykład DJI. On kosztuje, wersja combo kosztuje w granicach 1300 zł, a z jedną baterią chyba 7,5, 7, 7,5 tysiąc, 700 zł jest, tak, 700 zł. Mikrofony DJI. Kamerki Action. 11 tysięcy batów to będzie 1200 zł. 360. Na drony można to montować. Cena tutaj, no nie ma tutaj ceny, ale widać, to jest tej nowej generacji już. Ja mam Insta 362, ale tu już chyba musi być na pewno ta czwórka. Imprezownia to jest ta ulica Walking Street. Do 6 rano tutaj spacerowałem, właściwie o godzinie 3 tu się wszystko skończyło, o 6 rano już byłem w hotelu. Wcześniej Wam pokazywałem tą całą relację. Teraz idę w kierunku portu tą ulicą. Jechałem z galerii skuterkiem za 200 Pattaya, a teraz idę w kierunku portu, żeby zobaczyć, jakie są wycieczki na wyspę Koh Lan. Tutaj te motorówki, czyli te takie jachty i katamarany, jakieś tam inne rzeczy. Chcę sprawdzić ceny, jakie teraz tu wszystko, jak to wszystko kosztuje, żeby jutro popłynąć na Koh Lan. Czyli te wszystkie motorówki, zobaczymy, jakie są w cenie. Czy się opłaca, czy lepiej wziąć z Bookingu. Booking, bardzo dobra sprawa.
Dlatego kurwa takie czasami te pierwsze myśli, później
Pattaya, drugi dzień. Piękny zachód słońca. Napis Pattaya. Kolory fantastyczne. Woda, bajka jak zupa. Tylko wskoczyć i się chlupać. Spaceruję, oglądam, konsumuję. Ceny perfekcyjne do zakupów. Zapraszam. Pattaya, Tajlandia, a za niedługo Bangkok. Na razie jest wtorek, jeszcze do soboty tu zostaję i będą na pewno fajne atrakcje. Planuję rejs, planuję jeszcze skutery. Jutro zobaczycie. Przekąski, przekąski, kurczaczki.
ไม่มีตังค์ก็ไม่ต้อง กินนะ รู้ไหม
Robaków tutaj jeszcze nie ma. Ale pani tutaj w tym miejscu teraz już gotuje, piecze. Hello. I owoce morza. I jesteśmy teraz na tym markecie. Hello. Owoce morza. Owocki. Hello. Owoce morza. Yes, thank you. I mamy dalej ośmiorniczki. Wszystko super. Ośmiorniczki.
To jest ten słynny durian, który bardzo śmierdzi i jego nie można pakować do samolotu. Tutaj proszę bardzo, owoce. Wszystko liczy gdzieś około 12 zł taka porcja. 10 zł, 10 zł, 8 zł. Taki winogronek kosztuje 50 zł. Chyba, że źle mówię. 520 batów to jest porcja za 50 zł. Mięsko z krokodylka. Jadłem takie mięso na Kubie. Dosyć tak twarde to mięsko jest. Idziemy na następne stoisko. Tutaj mamy już grillowane mięsko. Prosto z grilla. Zobaczymy na steki. Steki żeberkowe. Steki żeberkowe. Co my tu mamy? Tu są jakieś w stylu gołąbków czy coś takiego. Porcja, jak widać, po 10 zł. 6 na przykład takich kosztuje. Hello. Tu oczywiście mamy przekąski. Super. Owoce. Hello. I idziemy dalej. O, złoty 50. Taka jedna pałeczka. Może trafimy w końcu na jakieś robaki. Na razie robaków jeszcze ja tutaj nie widzę. Też są jakieś takie grillowane. To jest to słynne mięsko, dokładnie pieczone w oleju. To jest na pewno jakiś boczek i golonka.
ตัวนะคะ เหตุการณ์มันเกิดขึ้นวันนี้เลยเมื่อตอนเช้าที่ผ่านมาช่วง 7 โมงครึ่ง
Ośmiorniczki do różnych przekąsek. Kurczaczki. Cena za jedną porcję 4 zł, 6 zł. No tak mniej więcej 100 do 1, tak mniej więcej liczę.
Owoce morza. Prawdopodobnie chyba jeszcze żywe, no ale się nie ruszają. No, owoce morza, czy też takie muszelki, rybka. Wszystko jest przyrządzane, wszystko przyrządzane jest na żywo. Tutaj, no. Oczywiście tutaj o, jest tak samo ceny zupy. Zupy po 25 zł, po 20 zł. Różne zupy. Super. Ale my szukamy robaków. Robaki, pająki, skorpiony. Ale na razie tutaj tego tu nie ma. Możliwe, że w Bangkoku. Albo może i źle szukam. Idziemy dalej i widzimy tutaj znowuż różne dania po 12 zł. Można sobie zobaczyć ceny. Ceny tak to maksymalnie 14 zł za taką porcję. Duży talerz. Ryże, nie ryże. O, tutaj na przykład owoce morza są po 50 zł. 40 zł. Hello. O, i taki krab na przykład za 50 zł. Trzy kraby, cztery. Moim zdaniem to jest tanio. Zupę z jajeczkiem. Rybki. Ceny są od 40 zł. Już jakieś takie owoce morza. O, i tutaj mamy grillowane kraby. Super. Grillowane. Prosto z grilla. Żeby to przejeść, posmakować, to jest naprawdę sporo czasu. Trzeba poświęcić na taki market. Tu są oczywiście żywe, można sobie wybrać. No niestety, ale na tym markecie nie ma robaków, więc szukamy robaków i pająków. Będzie coś ciekawego, to Wam znowuż pokażę. Pattaya, godzina 20.